Masz trzysta tysięcy złotych i możesz je wydać na jedną z tych dwóch rzeczy. Pierwsza to jest ratowanie nóżek tego siedmioletniego chłopczyka, albo ta figurka, żeby ją postawić w jakimś parku. Wybieraj. Jak myślisz, co wybrało państwo, a na co muszą się zrzucać zwykli obywatele? Tak, trzysta tysięcy złotych, dokładnie trzysta jeden tysięcy złotych kosztowała ta figurka. Wybrało ją państwo zamiast ratowania nóżek tego chłopczyka. Chłopczyk nazywa się Bruno. Proszę bardzo, żebyście go tam wsparli w tej jego walce. No i wyciągnęli wnioski. Wyciągnęli wnioski, czy faktycznie państwu jako aparatowi przymusu potrzeba aż tyle pieniędzy w budżecie? Czy ono wydaje te pieniądze tak, jak powinno, tak jak się zobowiązało? Tak jak w sumie każdy oczekuje, żeby wydawało? Wyciągajcie wnioski sami. Ja już dawno wyciągnąłem wnioski i dlatego jestem tu, gdzie jestem i mam poglądy, jakie mam. Nieważne, jak bardzo będą krzyczeć, skrzeczeć, płakać i jęczeć.